Karpa Info.
Dzień dobry. Na samym starcie chciałbym przeprosić za to, że odcinki Karpa Info będą montowane w języku czeskim, bardziej czytane przez Iwonę w języku czeskim, ze względu na to, że obecny polski tłumacz jest zjebany.
Domsdrom pragnie, aby odcinki Karpa Info częściej się pojawiały, jeśli nie wierzycie dwojité w to, to posłuchajcie tego woda.
Karpa Info. Kurwa. No nauka, to mogło być na tyle zabawne i być częściej, tak po prostu. Imo, że niepotrzebnie się limituje, że dobra beka by z tego można było kręcić. Imo się zbędnie limitujesz.
Karpa Info.
Karpeus, inaczej zwany Karpatuju, wraca do streamowania, obecnie gra tylko dwojité w Teamfight Tactics, ale może wróci do grania dwojité w inne gry.
Karpa Info.
Nioru, inaczej zwany Knuar lub dla innych Grofesor Nioru, znów zniknął i nie wiadomo, kiedy wróci. Społeczność barszczowników, którzy go oglądają od 2017 roku, wiedza, że jego przerwy są bardzo długie, seć PS udziela się na serwerze.
Karpa Info.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego. Tak kurwa, wszystkiego najlepszego. Ty to kurwa jesteś spełniony, Karpeuszu. Wszystkiego dobrego z okazji świąt. Oby do was nie przyszedł kurwa ten speluch, którego teraz widzicie na ekranie, bo inaczej musicie wiedzieć o tym, że będziecie wpierdalać jebany węgiel. Zamiast słodkości oczywiście.
Karpa Info.